Może na początku się po prostu pomodlę. Zatem, Ojcze, w imieniu Jezusa przychodzimy do Ciebie, aby oddać Ci ten czas. Duchu Święty, prowadź. Prowadź nas wszystkich, mów do nas dzisiaj, Panie, poruszaj nas, mów do naszych serc. Rób sobie, co chcesz z nami. Niech Twoja chwała będzie tutaj widoczna. I amen.
Amen.
To jest taka sprawa. <laughs> Chciałem się podzielić paroma wersetami z Ewangelii Mateusza. To jest 11 rozdział, od 28 do 30. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. Wiecie, w sumie te słowa zaczynają... To jest taka kwintesencja tego w sumie rozdziału. To zaczyna się wcześniej. I Jezus tam mówi do tłumów, do ludzi, do prostych ludzi. I najlepsze jest do tych prostych ludzi, którzy ciężko pracują. I słowa, które się tam pojawiają, które mnie urzekają, jest na początku przyjdźcie do mnie wszyscy. Czyli nie ma wyjątku. Każdy może przyjść do Niego. Jezus wszystkich zaprasza. Wszystkich, którzy ciężko pracują każdego dnia, którzy są po prostu zmęczeni fizycznie, bo już nawet nie mają siły czasem. I Jezus mówi, przyjdźcie do mnie i ja wam dam ukojenie. Pewnie wiecie, jak to jest, gdy po spracowanym dniu już się wykładacie na takim miękkim, miękkim tapczanie i już odpoczywacie. Takie ukojenie. Coś takiego jest fajnego. Jezus właśnie to mówi. Gdy my przychodzimy do Niego, On chce nam dać to. Ale są jeszcze dwa słowa, które bardzo chciałbym zwrócić uwagę, bo jest tam pełno rzeczy, o których mógłbym mówić więcej, ale takie jarzmo i brzemię. Wiecie, Jezus mówi jarzmo, bo tam byli prości ludzie, którzy też orali pole. I takie jarzmo zakładało się na takiego woła i ten wół po prostu ciągnął. To nie było wygodne. Jarzmo, jak na ciebie zakładają, to jest to ciężkie, niewygodne, jesteś w ryzach i po prostu musisz iść i robić. Ciężka robota. A brzemię jest to ciężar. Ciężar dnia. Ludzie mają ciężary każdego dnia. Wszyscy wznosimy ciężary każdego dnia. Utrapienia. Martwimy się o różne rzeczy. I po prostu Jezus mówi, weźcie moje jarzmo i moje brzemię. Jego brzemię jest lekkie, czyli coś, co jeśli zajmiemy się Jego rzeczami, będzie to lekkie dla nas. Jego jarzmo, czyli to, co On na nas nałoży, jest przyjemne. To jest tak, jakbyście nałożyli cudowny kocyk na siebie, taki przyjemny. Każdy lubi nosić przyjemne, wygodne rzeczy. Dlatego Jezus mówi po prostu do nas teraz, żebyśmy przychodzili do Niego, wszyscy, i zakładali Jego po prostu jarzmo na siebie, bo ono jest bardzo przyjemne. Zajmowali się Jego rzeczami, a On zatroszczy się też o wszystko inne.
I jest też taka historia. Nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś, jak się uczyło młode woły orać. Jest coś takiego, że gdy był mały wół i się uczyło go orać, to się puszczało go za dużym wołem. Także pierwszy wół, ten duży, miał wielkie jarzmo i szedł pierwszy i orał pole. Aż mały szedł z nim, za nim miał takie małe jarzmo, lekkie, co prawda w sumie nie miał w ogóle ciężaru. I najlepsze jest to, że ten mały wół miał się tylko uczyć iść prosto za dużym wołem. Ten duży wół brał pierwsze cały ciężar w ogóle, całej tej orki, a ten mały wół miał iść po prostu za nim. I tak się go uczyło, woła, żeby szedł prosto. Mały wół miał wtedy ciężko, gdy wychodził poza rajkę i chciał iść swoim torem. Gdy wychodził poza dużego woła, wtedy miał ciężko, bo musiał sam orać. Ale gdy wchodził znowu na pole, wtedy miał lekko, bo szedł wzdłuż rajki, którą ten zrobił już duży wół. Dlatego moja sprawa to, żebyśmy szli za Jezusem, bo to On wykonuje pracę. Żebyśmy my po prostu szli za Nim prosto i tylko uczyli się iść za Nim prosto. I chcieli, bo to On wykonuje całą pracę. A my po prostu mamy iść za Nim. I moje słowo takie, żebyśmy po prostu przyszli, przychodzili do Niego i uczyli się za Nim iść prosto. Co jest najlepsze, jak jeszcze jest takie tutaj słowo, uczcie się ode mnie, Jezus mówi. Właśnie to jest to, że my jak takie małe woły mamy się uczyć od tego dużego woła. Iść prosto, uczyć się tego cichego i pokornego serca, pokory. To, co pozwala nam wysłuchać Bożą wolę, żebyśmy mogli właśnie iść za Nim. Dlatego dzisiaj jest ten czas, gdzie możemy przyjść do Niego, dowiedzieć się, jaka jest wola Boża i po prostu iść. I mieć lekkie i przyjemne życie. Czasem. Lekkie nie znaczy, że nie będzie problemów. Ale po prostu Jezus weźmie większy ciężar dnia za nas. Większe po prostu nasze zmartwienia. Jeśli my po prostu będziemy się martwić o Jego sprawy, On się zatroszczy o nas. A my po prostu pójdźmy za Nim i uczmy się od Niego. Tyle. Amen.
Ci podziękować za wstęp do naszego.